W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Twoja miłość jest tym, co tak wspaniale odmienia moje życie na lepsze. W każdym trudnym dniu mogę liczyć, że będziesz przy mnie. Wiem, że nawet gdy upadnę, Ty mnie podniesiesz. Nie dasz mnie zniszczyć, zginąć na wieki. Zawsze patrzę w górę, ku Twemu światłu, Twemu miłosierdziu, które oświeca mi życiową drogę. Chryste, mam w sobie siłę dzięki Twej miłości. Wiem, że cokolwiek się zdarzy, nie będę musiała przeżywać tego samotnie. Ty zawsze czuwasz u mojego boku, gotowy, by osuszyć moje łzy, zainspirować mnie do dalszej walki, obdarzyć mnie głęboką nadzieją. Tak bardzo Ci dziękuję za Twoją opiekę, za to, że wyciągniesz mnie z każdej ciemności. Mój Panie, dzięki Tobie wiem, że nie muszę lękać się tego, co nadejdzie. Skoro mogę się modlić, żyć Twoimi słowami tak bardzo pełnymi miłości, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Wierzę, że każde moje cierpienie ma jakiś sens. Ty wyciągniesz z niego jak najwięcej dobra. Zmienisz je w coś, co przyniesie pożytek dla mojej duszy. Chryste, oddaję Ci całą siebie, wszystkie moje troski i radości, moje życiowe sprawy. Na wieki będę Ci wdzięczna za to, co dla mnie robisz. Proszę, pozwól mi dalej żyć blisko Ciebie i prowadź mnie najprostszymi drogami do bram nieba. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!